Dzień dobry Państwu, witam na konferencji prasowej poświęconej przedłużeniu współpracy sponsoringowej pomiędzy Eneą Wytwarzanie a Radomiakiem Radom. Na dzisiejszej konferencji prasowej witam pana Radosława Witkowskiego, prezydenta miasta Radomia.
Dzień dobry, witam.
Pana Zbigniewa Banaszkiewicza, członka Rady Nadzorczej Enei Wytwarzanie.
Dzień dobry.
Pana Michała Kopysia, wiceprezesa zarządu Enei Wytwarzanie do spraw finansowych. Oraz pana Sławomira Stępniewskiego, prezesa zarządu Radomiak S A.
Dzień dobry.
Szczegóły współpracy pomiędzy Eneą Wytwarzanie a Radomiakiem Radom przedstawią Państwu zaproszeni goście. Jako pierwszego proszę o zabranie głosu pana Sławomira Stępniewskiego, prezesa zarządu Radomiak S A.
Witam serdecznie wszystkich. Jest mi bardzo miło, że przy takiej okazji spotykamy się, bo jest to niezwykle istotne, że możemy kontynuować współpracę z tak ważką i ważną firmą, jaką jest Enea. Jest to i zaszczyt, i wyróżnienie, i radość, że spełniamy bardzo wysokie wymagania i cieszymy się, że po prostu, że możemy mieć tak ważnego sponsora strategicznego, rzec można. Jest to efekt długofalowej, dobrej roboty ludzi, ludzi o zielonych sercach, ludzi dobrej woli. Gdy pamiętamy, że ogromną rolę w miejscu, w jakim jest w tej chwili Radomiak, odegrała na przykład pani europoseł, europoseł pani Ewa Kopacz. Ogromną rolę spełnił pan prezydent Radosław Witkowski. Bardzo się cieszymy, że w tym gronie jest zarząd spółki Enea, jak i również Rada Nadzorcza, bo to jest wspólne dzieło nas wszystkich. Pomagają nam również ludzie dobrej woli, pomaga nam poseł Konrad Frysztak, ale najważniejsze, że jest to wspólne dzieło ludzi, którzy kochają sport.
Przekazuję mikrofon.
Super, więc dziękujemy bardzo i teraz oddam głos panu Michałowi Kopysiowi, prezesowi, przepraszam, wiceprezesowi zarządu Enei Wytwarzanie do spraw finansowych.
<clears throat> Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Bardzo się cieszę, że mogę reprezentować spółkę Enea Wytwarzanie i grupę kapitałową Enea na tym wydarzeniu, które jest poświęcone podpisaniu umowy sponsoringowej między klubem Radomiak a Eneą Wytwarzanie. Współpraca jest już długoletnia. Tutaj z <clears throat> Radomiak i Enea ma za sobą ponad dziesięć lat już takiej intensywnej współpracy. Bardzo się cieszymy, że wspieramy klub piłkarski. Ta umowa w tym roku jest, można powiedzieć, rekordowa, jeśli chodzi o transfery pieniężne między oboma podmiotami. Mam nadzieję, że te pieniądze zostaną spożytkowane na, na cele, które, tak jak sobie wyobrażamy, na podniesienie jakości sportu w Radomiu, w okolicznych miejscowościach. Jest też bardzo istotny aspekt, o którym po raz pierwszy wspominamy w umowie, to jest Akademia Radomiaka. To jest instytucja, która ma kształcić młode pokolenia sportowców, ma dbać o kondycję fizyczną chłopców i dziewczynek, którzy wychowują się tutaj w Radomiu. Także jestem bardzo zadowolony, że możemy dzisiaj podpisać tę umowę i mam nadzieję na, na dalszą współpracę z Państwem tutaj w Radomiu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i zapraszam teraz do zabrania głosu pana Radosława Witkowskiego, prezydenta miasta Radomia.
Przede wszystkim chciałbym bardzo serdecznie pogratulować spółce Enea. Chciałbym pogratulować panu prezesowi, panu Zbigniewowi Banaszkiewiczowi, który reprezentuje Radę Nadzorczą. To jest bardzo dobra decyzja. Kontynuacja współpracy z flagowym klubem sportowym w Radomiu, Radomiakiem, jest bardzo dobrą decyzją. I myślę, że na co dzień przez te lata, przez te dziesięć lat, jak patrzyliście, pokazuje to, że osiąg- że przede wszystkim wasza spółka jest dobrze prezentowana i też osiąga duże korzyści komercyjne z tej współpracy.
Nie trzeba się czarować, szanowni państwo, trzeba powiedzieć to wprost. Dziś wielki sport, a szczególnie wielka piłka nożna, jeśli chcemy budować, wymaga stabilnych partnerów, ale także partnerów, którzy potrafią zainwestować i razem na pewnej osi czasu oczekują korzyści. I cieszę się bardzo, że właśnie w Radomiu współpraca spółki Enea z Radomiakiem daje taki efekt, czego najlepszym dowodem będzie to, że za chwileczkę panowie podpiszą umowę o kolejnych, o kol-, na kolejno, na kolejny okres współpracy. Ja u progu sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego mogę życzyć tylko, i powstrzymam się tutaj od powtarzania słów pana prezesa Stępniewskiego, że życzę europejskich pucharów, bo choć życzę tych europejskich pucharów i wszyscy wiecie do, do, dobrze, że, że to jest jakiś taki cel, który musimy sobie postawić, to jednak przede wszystkim życzę, żeby to była drużyna, która przyniesie dużo zabawy, dużo frajdy i dużo dobrych wrażeń sportowych kibicom Radomiaka. Kolejny sezon rozpoczniemy w Ekstraklasie, bo to też jest cel, który, o którym musimy mówić, że, że jest dla nas bardzo ważny i życzę oczywiście rozwoju tego projektu sportowego, bo on dziś jest znacznie szerszy niż tylko drużyna w Ekstraklasie, ale jest też akademia, czego dowodem, czego dowodem są tu młodzi piłkarze, którzy już grają w Centralnej Lidze Juniorów, dumnie się prezentują w koszulkach Radomiaka. Panowie, trochę więcej luzu. To sport, tak jest, uśmiechy na twarzy, więc zobaczcie, że Radomiak nie tylko potrafi dobrze grać w piłkę, ale też świetnie wychowywać kolejne pokolenia młodych Radomian i za to serdecznie władzom Radomiaka, panu prezesowi i panu prezesowi Grzegorzowi Gilewskiemu serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo. I teraz głos oddaję w ręce pana Zbigniewa Banaszkiewicza, członka Rady Nadzorczej Enei Wytwarzanie.
No ja też chciałem bardzo serdecznie złożyć gratulacje na ręce pana prezesa, że udało nam się kolegialnie wspólnie w Enei podtrzymać tą tradycję współpracy z Radomiakiem. Tak jak pan prezes powiedział i pewnie pan prezes Gilewski to pamięta, te dziesięć lat temu, kiedy ta współpraca się za- zaczynała i trzeba się cieszyć, że ona trwa. To jest tak, że bardzo serdecznie dziękuję właściwie całemu zarządowi Enei w sposób szczególny, że kolegialnie udało nam się wypracować, mimo tego, że jako Rada Nadzorcza stawiamy różne trudne wyzwania w dzisiejszych czasach przed Eneą i potrafiła w budżetowaniu zaplanować miejsce na to, żeby jednak wspierać ten sport. Bardzo ważnym elementem tego jest, co już powiedział pan prezes Kopyś, jest to, że w tej umowie znajduje się ten element, który wspiera ten pion dzieci i młodzieży, który chcielibyśmy rzeczywiście, patrząc w przyszłość, żeby za moment, za kilka lat, za kilka chwil też dzieci z okolic Radomia, z samego Radomia mogły być tym wsparciem i tym właściwie czołowym elementem tej naszej drużyny i tego, żeby ona, ta drużyna się utrzymywała jak najdłużej w ekstraklasie i żeby to trwało non-stop.
Z mojej strony tyle, panie prezesie Stępniewski, też bardzo serdecznie dziękuję za pełny profesjonalizm przygotowania materiałów, które, na których pracowała grupa Enea, żeby tę umowę sponsorską, bo to oczywiście duże wyzwanie, osiemdziesiąt stron materiałów takich, które pokazują, jakie są efekty tej współpracy, tej marki Radomiaka, które mogą się przyczynić też do pewnych efektów dla grupy Enea. Bardzo serdecznie dziękuję wam za to wszystko.
Zatem bardzo dziękuję za wszystkie wypowiedzi. Szanowni Państwo, teraz przejdziemy do tego najważniejszego, symbolicznego momentu podpisania umowy sponsoringowej na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty pomiędzy Eneą Wytwarzanie a Radomiakiem Radom. Panowie, proszę bardzo. Zapraszam do wspólnego zdjęcia.
Może jakieś brawa?
Brawo, panie prezesie.
Wielka sprawa, panowie, tak jest.
Panie prezesie, my też może sobie podamy.
Wszyscy razem, panowie.
O, dobra.
Ja cię zaproszę tutaj. Zobacz, trochę się przemieszajmy z młodymi. Chodźcie bliżej, panowie. To wspólna sprawa.
Dla was też ważne, żeby...
Śmiało, śmiało, chłopcy, podejdźcie.
Zapraszamy, zapraszamy bliżej
Śmiało,
Tak, chodźcie,
tu, żebyście...
śmiało.
chodźcie, tak przemieszajmy się, żeby to
O,
Chodźcie, chodźcie.
nie tak, tylko
albo przejdźcie tu na między prezesa, jeden między mną. O, jeden tu niech stanie, drugi tam.
nie tylko garnitury, krawaty.
O, i to tak będzie fajnie.
I bardzo bym poprosił o lekko w tamtą stronę.
Bardzo dziękujemy. Tak jest.
O, super. O. Tak, panie prezesie, dobrze, dobrze, Enea musi być widoczna.
Tak jest, o. To co, dziękujemy.
Tak jest, dziękuję bardzo. Panów jeszcze zapraszam do stołu. Przejdziemy teraz do części przeznaczonej na pytania od zgromadzonych dziennikarzy dotyczące tematu dzisiejszej konferencji. Dziennikarzy, bardzo proszę o zgłoszenie się, przedstawienie i wskazanie, do kogo kierowane jest pytanie.
E, Rafał, może poczekamy, aż panowie usiądą.
Tak, sekundka.
Proszę, Rafał.
Rafał Jończyk pod Gołębnikiem. Ja mam pytanie do pana Michała Kopysia. Wspomniał pan o rekordowej kwocie tej umowy. Czy możemy znać tą kwotę, czy to jest jednak kwota objęta tajemnicą handlową?
Umowa nie ma charakteru publicznego, także e, niestety nie mogę powiedzieć, jaka to jest kwota. Także przykro mi.
Rozumiem, rozumiem. A czy ta kwota jest w jakiś sposób uzależniona od wyniku drużyny na koniec sezonu, czyli od miejsca zajętego przez zespół?
Mogę tylko powiedzieć, że bardzo chcielibyśmy, żeby to miejsce było coraz lepsze. Czy to jest odzwierciedlone, no to też są warunki handlowe, które, o których nie chciałbym tutaj mówić.
Ale mogę powiedzieć, że jest to kwota historycznie rekordowa, tak powiem ogólnie.
Okej, to jeszcze inne pytanie. Wiadomo, że zarówno miasto, jak i klub poszukują sponsora tytularnego dla stadionu. Stadion niedługo będzie ukończony. Wiemy, że Enea jest sponsorem stadionu w Poznaniu. Czy firma Enea rozważa opcję jako sponsora stadionu Radomiaka i czy takie rozmowy są prowadzone między podmiotami?
No rzeczywiście jesteśmy sponsorem w wielu e, dziedzinach e, sportu, nie tylko piłka nożna, ale też e, staramy się e, być widoczni w innych, e, w innych e, dyscyplinach. E, Oczywiście to jest tak, że działania sponsoringowe prowadzone są szeroko i rozważamy różne formy tego sponsoringu. O stadionie tutaj w Radomiu nie odpowiem panu, bo no to jest, to jest też jakby sprawa spółki, jak, w którą stronę pójdziemy. Także mogę odpowiedzieć ogólnie, że jesteśmy zainteresowani sponsorowaniem sportu w coraz większym zakresie. Także.
Maćku, proszę bardzo.
Maciej Kwiatkowski, Echo Dnia. Chciałem też zadać pytanie panu prezesowi. Jaki kształt, jeśli chodzi o okres, ma ta dzisiaj podpisana umowa, czyli do kiedy ten kontrakt został zawarty?
Kontrakt zawarty został na okres jednego roku.
Z opcją przedłużenia, tak?
No, oczywiście jest to kwestią negocjacji, także każdy kontrakt może zostać przedłużony.
Dziękuję.
Michał, proszę.
Michał Nowak, Rekord Grupa Mediowa, też do prezesa. Mówimy tutaj też o tym, że ta umowa zawiera wsparcie dla, dla młodzieży, tak procentowo, chociaż możemy to jakoś określić, czy to jest znaczna, znaczne wsparcie, bo, bo tego wcześniej chyba w tych umowach nie było, tak? To jest dopiero pierwszy raz ten, ten zapis?
Tego w umowach poprzednio nie było, dlatego jakby kładę nacisk na ten aspekt. To jest istotna kwota w całym kontrakcie. Ja mogę powiedzieć, że tutaj z rozmów z państwem prezesami, z państwem, z panem prezydentem, Potrzeby są bardzo duże i zauważamy te potrzeby i staramy się to odzwierciedlać w umowie, z czego jestem bardzo zadowolony. Jak to się rozkłada procentowo, no raczej nie chciałbym odpowiedzieć na to, na to pytanie, no bo tutaj znowu wchodzimy na warunki handlowe, natomiast no mogę zapewnić, że jest to istotna kwota i, no i chciałbym, żeby ona była coraz wyższa w kolejnych, w kolejnych turach naszych negocjacji.
Czyli kwota, która pozwoli rozwijać się Akademii.
Oczywiście.
Dziękuję bardzo.
To było zatem ostatnie pytanie. Jasne, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, szanowni Państwo, pozwólcie jeszcze jedna minuta, bo to taki pierwszy taki moment publiczny, kiedy, kiedy mogę podziękować prezesowi spółki Enea za wsparcie nie tylko w tym zakresie sportowym, a nie wiem, czy będzie taka okazja w ciągu najbliższych tygodni czy miesięcy, więc panie prezesie, proszę podziękować, proszę przyjąć ode mnie podziękowania od wszystkich mieszkańców Radomian za zaangażowanie spółki w obchody trzydziestej dziewiątej rocznicy Radomskiego Czerwca. To była wielka dla nas sprawa i cieszę się, bo to tak wynikało też z tego, co mówił pan prezes, że zaangażowanie spółki nie tylko w dziedzinę sportową, ale również w innej jest znaczące i rzeczywiście, szanowni państwo, warto za to podziękować ja w tym momencie w imieniu mieszkańców Radomia i swoim to czynię.
Panie prezydencie, przypomnę, że jeszcze zaangażowała się spółka też w turniej tenisowy.
Tak jest.
Elektrownia Kozienice i Radom to są miejsca położone tak blisko siebie, że no nie chcę powiedzieć, że jesteśmy skazani na siebie, ale to jest jakby naturalna kolej rzeczy. Powinniśmy współpracować i pogłębiać tą współpracę, także cieszę się, że elektrownia jest obecna i radomiacy widzą elektrownię i elektrownia też widzi Radom.
Zatem dziękujemy bardzo Państwu za obecność i udział w dzisiejszej konferencji. Firmie Enea Wytwarzanie bardzo dziękujemy za zaufanie i do zobaczenia ze wszystkimi na stadionie. Najbliższa okazja już w tę niedzielę podczas inauguracyjnego, inauguracyjnego meczu sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego z Pogonią Szczecin. Dziękuję.
Dziękuję Państwu.
Dziękujemy bardzo.